Never mind that bully bully, 'cause you're a sugar pop. Don't you know you're sugar pop, baby? Never mind that bully bully, 'cause you're a sugar pop. Don't you know you're sugar pop?
Hej, hej kochani, to znów ja. Dziś będziemy grali w same quizy. Dziś będziemy robili takie quizy, że o youtuberach najpierw zrobimy, czy znamy dobrze Bazukę. Czy dobrze znamy Bazukę i Dysowskiego. Co? Bazukę. Bazukę. E. Co jest? Ojej, no tam było. <laughs> Bazukę. Czekaj. Jak dobrze znasz Bazukę? Co? Czekaj. O tu. Jak dobrze znasz Bazukę? Mam ile, ile ma lat? Hem. Pierwsze. Ile ma lat? siedemnaście, jak wiem. No jasne, że ma siedemnaście. <laughs> Jak ma na imię? Józia. Barbie. Kiedy założyła swój kanał na I T? O Jezus, nie wiem. Ojeju, znaczy się. Ym, tego roku. No. Czy twój wynik trzy na trzy? Ale słabo ją znasz. Ojeju. Dobra, weźmiemy inne. Jak dobrze znasz Bazukę? Jeszcze jedno zrobimy o niej. Jak Bazukę ma na imię? Zuzia. Ile Bazukę ma lat? siedemnaście na osiemnaście. Jakie jej konto zostało zbanowane na stałe? Dama Lolo jeden. Jezu. Co? Aha, ale jak dobrze znasz Bazukę? Jeszcze ostatnie. Jaki nic ma Bazukę na M S P? Fajna Zuza, fajna Zuza jeden, dwa, trzy. Czy ma momio? Tak. Czy nagrywała, czy, czy tam hejty na Junę trzynaście? Tak bardzo Junę, Junie współczuję. Czy Bazuka występowała kiedyś w telewizji? Nie wiem. Taki nie wiem. No. Jak oceniasz wszystkie filmiki Bazukę? Idealne. Czy Bazukę ma wysypy? Mm, tak? Nie, tak, nie wiem. Aha. Podoba ci się quiz? Tak. Najlepiej. Twój wynik siedem na siedem najlepiej. No i super. A teraz idziemy na kogoś innego, bo widać, że tu takie rzeczy są bezsensowne, ale jak wpiszę, to wam pokażę. Dobra, weźmiemy Anetę Weronikę, bo Dysowskiego nie mogę znaleźć. Jak możecie znaleźć, to powiedzcie, jak napisać. Dobra. Aneta. Jak dobrze znasz Anetę?
Dobrze znasz Anetę Weronikę. Dobrze napisałem? Tak. <coughs> Dobra. Mm, mhm. Poczekalnia. Jak to jest dobrze znasz Anetę Weronikę? O, to jest stare intro. Jak czy Ane, Aneta Weronika robi? Yy, nie, nigdy ich nie robiła. Tak. Nie wiem, bo no, <laughs> robiła. Ile Aneta ma lat? Teraz będzie miała dziewiętnaście. Co? Yy, aha. Mówiłam, inni mówią mi, że miała dziewiętnaście, więc to się mnie nie czepiacie. Czy Aneta aktualnie jest w związku? Tak z Leśnym. Tak z kimś innym teraz, chyba z Glitchem. Co? Jest chyba z Glitchem. Tak. Kiedy dokładnie Aneta założyła kanał? ósmego listopada? Hmm. dziewiątego kwietnia, kwietnia dwa tysiące szesnastego roku, piętnastego marze, mar, marzeca, piętnastego marzec dwa tysiące siedemnastego roku albo dwudziestego czwartego list, listo, lipie, lipca dwa tysiące piętnastego roku. Boże, ona pisać nie umie. Kwiecień! Kwiecień akurat dobrze. Ale list, marzec, lipiec. dwudziestego czwartego lipiec. dziewiąty kwiecień. ósmy listopad. Akurat to dobrze. Ale ma piętnastego marzec. piętnastego marca powinno być, a nie... Boże. Ale musimy wybrać chyba tego. Dobra. <laughs> Nie jestem dobrą fajką. Czemu Aneta, Aneta jest taką fajna i cool? Bo tak. Jak nazywa się pies Aneci? Basia Luna. No trochę słabo. dwa na sześć. Co? Czekajcie. Mm. No dobra, jest trochę... Yy, tak źle. Tylko zgadłam, ile ma... W ogóle nic nie zgadłam, tylko zgadłam, bo tak i Luna. To nie jest dobra fanka. Jak dobrze znasz Anetę Weronikę? Na początek coś prostego. Jak nazywa się na M S P? Andzika... Andzika... Te, o. Czy ma chłopaka? Ma. Jak to nie? Eee, ma teraz glicza. Czy ma kolczyki? Tak, wynosi. Pytanie do Anetki. Czy nagrasz, czy tam hejty na konka? Nie jestem Aneta. Jaki, jak mówią na swoich fanów? Bułeczki, bagietki.
Jak nazywa się jej konta na, z unikatami? Nie wiem, nie ma takich. Nie wiem. Jakie używa progra- programów? Nie ma... Kto ma to wiedzieć? Ja nie wiem. Czy lubisz Anetkę? Tak. Mój nick na M S P to... Ok. Może być siedem na dziewięć. No, nie tak źle. <laughs> I ostatnie. Czy jak dobrze znasz Anetę Weroniczkę? Ile Aneta odgadnęła dobrych odpowiedzi w odcinku, gdzie rozwiązała quizy o sobie? Pięć? O, zgadłem. Ile Anet lat ma Aneta? Już teraz wiem. osiemnaście. Ile Aneta ma dripów? O Jezus, to dużo. Aha. Ile typów zna znajomych wymieniła Aneta? Um, nie wiem, dziesięć? Nie wiem. Jak nazywa się chłopak Anety na it? Ups. Peszny, leśny. Anecie. Leśny. Ja, jaką ma nazwę konto Anety na M S P? Anicika. Nawet. Włoch, znasz prawie wszystko o Anecie. Brawo. Dziękuję. I to było już na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz ze swoim nickiem. Bo yy, to na, no po prostu to na tyle. A może zrobimy jeszcze jeden quiz. Jak będzie wyglądać twoje dziecko? Sprawdź. Zdrap. Ło. Ło. Zdrap i sp- sprawdź swój wynik. Tu, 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 tu. Oj, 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 już tak podejrzewam, że chyba już ciatą słodko. To z czapeczką. Wszystkie są słodkie. Twoje dziecko, a to twoje dziecko, taki maluch pojawił się w twojej rodzinie. Uważasz, że jest uroczy, czy jest podobny do ciebie? Daj znać w komentarzu, no trochę jest. Ale ja dzieci nie będę mieć, bo ja nie, ja, ja, ja nie, ja nie lubię chłopaków ani dziewczyn, więc ja nie, po prostu nie lubię miłości. Jak bardzo niegrzeczny byłeś w tym roku. Chodź jeszcze to zrobimy. Chodźcie. A jak chcecie, żebym na was mówiła? Hmm, może ptysie albo moje ciasteczka. O, ciasteczka. Little Thomas. Wskaż swój miesiąc urodzenia i dowiedz się, jak bardzo niegrzeczny byłeś w tym roku. Ja byłam w listopadzie. O Jezu. pięćdziesiąt pięć dzisiaj byłam, na, byłam w tym roku niegrzeczna. No. Trochę mniej. trzydzieści. Byłam bardzo grzeczna w tym roku. <laughs> Więc dobra, to na tyle. Zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz ze swoim nickiem, bo jak nie dacie suba, to będziecie zamiast ciasteczkami, to yy, będziecie tymi kościotrupami. No właśnie. I zostaniecie na święta zamiast swoich, to chcecie, to zostaniecie w y, y, rózgę, bo wam przyniosę, powiem świętemu Mikołajowi to. Dobra, to na tyle. Pa, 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 pa. I napiszcie y, hashtag y, Y, hashtag i swój nick. Hashtag to będzie mój kmy. I napiszę swój nick od razu. Dobra, to na tyle. Pa, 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 pa. Myślę, że intro się podobało, bo stworzyłam nowe intro na apce. Na apce Magisto. Bardzo fajna apka, fajne rzeczy są tutaj. Wystarczy kliknąć tutaj. Już kilka stworzyłam kiedyś. Zweryfikowałam. Zapraszam na film, zapraszam na film. Intro, intro, intro. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam. Ym, a to już było kiedyś. Te ha, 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 ha. Ale to, y, to ja patrzyłam, jakie są fajne piosenki, a najbardziej, które intro użyłam, to teraz będzie te. Tak będę wam pokazać moje intro. I co, Nadia, podskoczysz, jakie masz fajne intro? Dobra, to na tyle. Pa, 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 pa. Bagietki.